Powiem wam to, co już wiecie. Życie tancerza, kurczę, nie jest łatwe. Mało czasu na cokolwiek. Jak jesteś trenerem, to może nie jest aż tak źle, ale też nie masz czasu. Tak? Dlatego nie nagrałem Q and A wcześniej. Powinienem w urodziny szesnastego, a nagrywam dzisiaj. Jest e, dwudziesty drugi. Jak zmontuję, będzie dwudziesty trzeci, jak wam puszczę, będzie dwudziesty czwarty. Więc dobra. Q and A. Porozmawiajmy.
Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody, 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 everybody ask me how I know. I smiled at them and said she told me so. I know. I know. Everybody ask me how I know.
Pytania do tego Q and A dostałem od was na Instagramie i od razu przepraszam, ale na wszystkie nie odpowiem. Z tego względu, że dużo pytań jest o to, kim jestem, gdzie mam klub i, yy, i inne pytania o adresy i dane osobowe. Więc yy, przykro mi, ale nie podpowiem wam nic, żebyście zgadli, kim jestem. Póki mogę, zostawię to incognito. Znaczy zachęcam, zachęcam do szukania mnie. Jestem bardzo często na turniejach, więc jak turnieje wrócą, to możecie próbować mnie szukać. W sumie łatwo mnie znaleźć. Gość w maseczce, w okularach i w kapturze na głowie. Myślę, że dużo takich nie łazi. Okej, pytania. Pierwsze pytanie od Grzesia. Grzesiu, dla ciebie specjalnie. Będziesz pierwszy. No to ja lecę z kombo. Które to urodziny? Jak długo tańczyłeś sportowo? Jaki styl preferujesz? Eee, urodziny pierwsze. Taneczne memy. Zacząłem rok temu. Eee, jak długo tańczyłem sportowo? Ha. osiem lat. trzynaście.
Koło dwunastu. Jaki styl preferujesz? No, łacinę. Łacinę, jednak łacinę. Standard gorzej szedł po prostu. Ale całym sercem jestem, jestem z, ze standardowcami. No, to jest śliczne, jak to się potrafi tańczyć. Kolejne pytanie. P T T czy F T S? E, P T T, ale to dlatego, że klub musi należeć do jakiejś federacji. Ta, nie wiem, jak to jest z tancerzami. Czy mogą do dwóch. To, to mi napiszcie, jak ktoś ma lepsze wiadomości na ten temat. Natomiast klub musi należeć do jakiejś federacji. Więc yy, z kilku względów wybraliśmy P T T. Yy, ale nie mam nic. Ja jestem apolityczny. Ja nie mam nic przeciwko F T S-owi. Jak ktoś jest w F T S, ja, ja jestem za tańcem. Ja jestem za tańcem. Więc taniec ponad podziałami. Gdzie można cię zobaczyć? Zobaczyć mnie można na turniejach P T T. Yy, głównie na turniejach yy, dziecięcych i młodzieżowych. Yy, seniorzy się szykują. Seniorzy się szykują, natomiast yy, to jeszcze trochę. Ale dzieciaki i młodzież z mojego klubu już tańczą turniejowo i zdobywają klasy. Tak, przygotowują się do coraz większych turniejów, więc yy, można mnie zobaczyć na turnieju, o ile mnie znajdziecie. Latanie czy niewidzialność? Yy, nie wiem. Znaczy latanie by było spoko. Znaczy pyta- pytanie jak latanie? W sensie tak, że musiał ręcami machać? To bym głupio wygląda, więc wtedy bym wolał niewidzialność. Ale z drugiej strony bycie niewidzialnym to wpadasz na inne pary na parkiecie, bo cię nawet nie zauważają, więc tym, tym bardziej są złośliwe i na ciebie wpadają. Normalnie jest ciężko, a co dopiero jakbyś jesteś niewidzialny. Chociaż czasem fajnie by było się zakraść za sędziów, zobaczyć co tam, wiecie, spoko by było, nie? Znać wyniki jeszcze przed rozdaniem nagród. Czasem znamy, bo jest, są bazy, ale... Więc chyba wybiorę latanie. Jeżeli bardziej jak Superman niż jak yy, człowiek kormoran, to, to chyba bym wybrał latanie. Czy wydasz kiedyś płytę? Dobra, zdradzę wam. Chodzi pewnie o Kanyego Westa. Jak ktoś nie słyszał, to posłuchajcie, jest tam gdzieś, jak, jak zjedziecie w tanecznych memach, to tam, tam jest. Mam parę pomysłów, mam parę pomysłów na, na przeciąg, jakby na parodię paru piosenek przerobionych, że tak powiem, na tematykę tańca towarzyskiego, tego naszego. Natomiast mm, myślę jeszcze nad taką, żeby samemu poskładać muzykę treningową. Ale to, to są jeszcze odległe plany. Znaczy już, już coś nagrywam. Może za niedługo puszczę. A chcielibyście? Napiszcie mi. Jaki albo jakie gatunki muzyki słuchasz? Wszystkiego najlepszego. Dziękuję pięknie. Dziękuję bardzo.
Najczęściej jak, jak słucham muzyki, no oczywiście poza salą, nie? No bo wtedy po prostu leci, leci playlista, playlista Practice jeden, albo Samba jeden, albo Cha-Cha dwa i tak dalej. Poza, poza taką muzyką, że tak powiem, oczywistą dla naszego sportu, to najczęściej słucham yy, klasycznego rocka. Czyli leci A C D C, Guns N' Roses, trochę Rammsteina, takich cięższych brzmień. No nie można tylko tej, nie można tylko walców angielskich słuchać. Jeszcze jeden walc, jeszcze raz. I co z naszym prezydentem? No niestety w tym roku się nie udało. Może za pięć lat. Pewnie dlatego się nie udało, że większość z was jest jednak niepełnoletnia. <laughs> I nie mogliście głosować. Ale po drodze są jeszcze wybory parlamentarne. Więc w sumie możemy tą, zacząć partię zakładać. Tak. Na zasadzie prawo i walc angielski. Albo samba obywatelska. Dajcie jakieś przykłady w komentarzach. Jakby się mogła partia nazywać. Co przyczyniło się do powstania tego profilu? Aha! I to jest historia. Słuchajcie. Yy, numer był taki. Moja partnerka proamowa wysyła mi fotkę yy, z turnieju naszego ostatniego. Yy, fotka yy, generalnie, znaczy no, fotograf w kiepskim momencie złapał akurat jak tak paskudnie krzywo ściągała nogi i, i wygląda to strasznie, aczkolwiek pozdrawiam. To chyba Rolling of the Arm było i miałaś iść, tego Rolling of the Arm w sambie i miałaś ściągnąć nogę i to generalnie tak krzywo wyszło, że się chyba tam nie wyrobiła. Więc jak zobaczyłem to zdjęcie, no to chciałem sobie jajca porobić, więc tam dodałem taki napis, akurat nie pamiętam, czy to, czy to tego dnia po prostu, nie wiem, miałem taki dzień, że oglądałem sobie tam memy w internecie, coś tam grzebałem pewnie, tak, na, może na YouTubie coś tam oglądałem, nie wiem, coś z memami. To stwierdziłem, a dobra, to, to zrobię tego mema, no i tak to poszło, tak? Potem, potem e, zaczę, tego, jakieś stare fotki nasze wyciągnąłem, zacząłem kolejne memy robić, tak? Tych memów nie ma, tam na, na Instagramie nie doszukujcie się, bo zanim powstały taneczne memy, to, to już wiedziałem, że ja chcę być incognito, że nie chcę się tam za bardzo, za bardzo pokazywać siebie, tylko ideę. Ideę. Generalnie chciałem zrobić coś śmiesznego z tego. Mam wrażenie, że w wielu momentach ten taniec nasz towarzyski, ten, ten cały, ta cała otoczka bywa bardzo sztywna. Sztywna. Nie umiemy się z tego, mam wrażenie, śmiać. Ile lat miał pan, kiedy pan zaczął już tańczyć? Dobra, słuchajcie, wyjaśnijmy sobie jedno. Dobra? Jak się yy, spotkamy, jakimś cudem wyjdzie na to, kim ja jestem i spotkamy się na turnieju, no to wtedy możecie mówić mi na pan. Ale tutaj jestem tanecznym memem, więc yy, nie mówcie do mnie na pan, bo mnie to strasznie powtarza. Kiedy zacząłem tańczyć? Jak miałem osiem lat. Od ilu lat już tańczysz? Zacząłem jak miałem osiem, czyli tańczę dwadzieścia.
Od ilu lat jesteś trenerem? No trenerem zacząłem być, jak miałem osiemnaście lat, jak tylko mogłem. To już tam zaczynałem coś uczyć, jakieś tam przedszkolaczki, tam jakieś kursiki dla dorosłych, nic, nic yy, skomplikowanego, trudnego. No do tej pory to robię. Me too! Wszystkiego najlepszego, pani Mrówko. Pokaże się pan kiedyś? Eee, nie. Jaki jest twój ulubiony mem taneczny, gdybyś miał wybrać jeden? Gdybym miał wybrać jeden, to moim ulubionym memem z tych, co robię, to by był ten mem z komiksowy z ludzikami, z tym boom chica boom. Że W D S F, W D C, Eurasian Dance Federation, E A D, Dance Council, E A D C i tak dalej, F T S, P T T. Wszystkich nas łączy boom chica boom. Ulubiony taniec? A dzisiaj? Dzisiaj to będzie walc wiedeński. Bo dzisiaj akurat miałem na kursie z dorosłymi walc wiedeński. Więc dzisiaj walc wiedeński. Wczoraj, wczoraj była... Wczoraj była rumba. To zależy od dnia bardzo mocno. Jaki taniec jest najładniejszy i dlaczego to czacza? Więc najładniejsza jest czacza i dlatego, że jest najbardziej taka energetyczna, taka rytmiczna, fajna jest czacza. Jest, czacza jest super, ekstra, zarąbista. Normalnie bym zapytał, kim jesteś, ale cała zabawa w śledztwo by się popsuła, więc proszę o podpowiedź. Podpowiedź to ja wam cały czas daję. Wystarczy przeanalizować, gdzie, na których turniejach z wami byłem. Czy jak skończy się epidemia, to zdejmiesz maseczkę? A jest jakaś epidemia? Ulubiona para W D S F z łaciny. O matko boska. Ten tańczy w W D C z łaciny, ale profesjonaliści czy amatorzy? Mm. I tańczący, czy tacy, co już skończyli tańczyć? Z takich par, w których, u których mi się otwierała taka najfajniejsza bajka w głowie, na zasadzie, że, że wiecie, o co chodzi, że patrzysz na parę i, i od razu masz takie, że, że tak przenosisz się w ten taniec, nie? To miałem u Martino Zanibellato z Michelle Abildtrup. Abildtrup? Abildtrup chyba, nie wiem, jak to się czyta. Michelle Abil, Michelle Abildtrup. I to był pokaz, w sensie to był, to był turniej na Gocu w dwa tysiące dwunastym roku. Ja zalinkuję to gdzieś tam na, na dole, to sobie obejrzyjcie. Ja miałem taką fazę, po prostu on wtedy tańczył. Pamiętam, ona miała taką biało, biało-czarną taką sukienkę, a on miał taką, to charakterystyczne dla niego było, że on miał taką yy, marynarko, marynarkę. Tak, takie tego. I mi się otwierało, że oni są gdzieś na statku, tańczą sambę, gdzieś tam na takim statku wycieczkowym, tak wow, on jest tak kapitanem, od razu miałem całą wizję w głowie, tak jak to oglądałem. No super. I tam jeszcze na początku im się chyba psuła muzyka, czy coś, czy oni czekali i oni zaczęli tańczyć do braw publiczności. To było e, ekstra. Więc, więc yy, to było super. A co jeśli wiem, kim jesteś?
O, tu jest super pytanie. Jaka była atmosfera w klubie po powrocie? No, atmosfera w klubie była genialna. No, dzieciaki, dzieciaki, młodzież, wszyscy seniorzy, kursy, wszyscy spragnieni tańca. To, to jest, to jest niesamowita atmosfera, jak wchodzisz na tą salę i widzisz, że ci wszyscy ludzie tylko czekają, aż ty, aż ty włączysz tą, tą muzykę. Tak? To jest, to jest, to jest wow, super. I to od razu daje takiego powera w tobie. Więc, więc jak mnie oglądacie, to dzięki. Trener szkoleniowiec Polski, którego podziwiasz. Ja mam autentyczny podziw dla y, pana Romana i pani Moniki Pawelec z Radomia. Ja u nich nieraz byłem na, na szkoleniach, tym oni to robią takie, takie szkolenia tam, takie y, tam pomiędzy świętami a Nowym Rokiem, tam cztery dni. Ostatnio chyba też mieli, bo widziałem, widziałem na, na Facebooku. I ja uwielbiam ich styl uczenia. Uwielbiam to, jacy oni ciepli są. I uwielbiam to, jak, jak oni potrafią... Dobra, mam nadzieję, mam nadzieję, że, że jeżeli, jeżeli pan Roman z panią Moniką będą mnie oglądać, to że nie będzie, w sensie nie zabrzmi to głupio. Ale śledzę ich pary, tak, jak tańczą i proszę się na mnie nie obrazić, ale pan Roman, no to nie jest, to nie jest młody trener. Na zasadzie to jest trener z ogromnym doświadczeniem, z ogromną wiedzą i że tak powiem, no dwadzieścia lat już nie ma. A mimo to te pary wyglądają ultra nowocześnie. Tak w sensie, że pan Roman tańczył jeszcze w... Pan Roman tańczył już jakiś czas temu. Tak? Pani Monika wygląda w ogóle jakby miała, miała dwadzieścia parę lat. Pan Roman tańczył już jakiś czas temu. A mimo to jego pary są totalnie... Patrzy się, ogląda się te pary i one tańczą naprawdę tak, tak po nowemu, tak, tak, to jest takie, to jest takie świeże wszystko. I jak to jest? To najchętniej, gdyby pan Roman z panią Moniką odpowiedzieli. Jak to jest, że kurczę, nie tańczą sportowo już no, kawałek czasu, a mimo to są tak bardzo w tych trendach tanecznych, w tym wszystkim, że oni tak, tak świeże to wszystko jest. Ja bym bardzo chciał to powiedzieć jako trener. Muszę, muszę ich kiedyś spytać o to, bo to jest naprawdę niesamowite, więc tak polecam. Memy tworzysz sam, czy bierzesz z innych źródeł? Memy tworzę, yy, ta, zakładając, zakładając yy, taneczne memy, ja chciałem robić nowe. W sensie, no nie będę, nie będę tego brał, nie będę szukał po internecie memów, tym bardziej, że no, polskich tanecznych to, to no nie wiem, są jakieś memy o tańcu z gwiazdami, no ale wielkim, nazwijmy to wielkim fanem nie jestem. Pewnie, pewnie jako, nie jako jedyny.
E, więc ja wszystkie memy po prostu no, widzę, widzę, widzę jakiś obrazek w necie, widzę jakiegoś mema, tak jakiś template i po prostu mi się otwiera zakładka w mózgu, humor taneczny i dopisuję. I dopisuję, więc to są wszystko e, to są wszystko rzeczy, które sam robię. Nie, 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 nie udostępniam memów. Zresztą wysyłaliście mi, parę osób mi już wysłało tam fotki, które przerabiałem na memy i wysyłajcie dalej, bo one są, one są naprawdę mega. To są takie, to są takie memy takie ultra życiowe. W sensie one są wzięte prosto z parkietu i to jest najfajniejsze. Więc to są, to są jeden z moich ulubionych memów. Więc ja memy tworzę sam swoje. To nie są, to nie są ściągane znikąd. Ile miał pan partnerek? Łomatko boska. Raz, dwa.
A few moments later.
Hmm, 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 hmm. Dużo. Nie no, chyba rekordzistą jakimś Guinnessa nie, nie jestem. W każdym, znaczy nie wiem, czy, czy jest jakiś taki rekord Guinnessa odnośnie ilości partnerek. No ale trochę ich miałem, trochę ich miałem. I to tak miałem taki okres, że na przestrzeni y, trzech lat miałem w sumie partnerkę co pół roku, więc tak w sumie chyba miałem sześć w ciągu trzech lat. Więc to... Ledwo choreografię zrobisz, już, już się rozstajesz. To bez sensu. Jak macie partnera, partnerkę, to starajcie się dogadywać, tak? Żeby to wszystko działało. Bo to naprawdę ciężko jest znaleźć. Można zapisać się do ciebie na zajęcia. Oczywiście, że można. Ludzie to robią. Ludzie to robią, przychodzą i tańczą, ja ich trenuję, tak? Można się zapisać na zajęcia. Jest możliwość szkoleń z tobą oraz jak cenowo by to wyglądało od pary. Dobra, słuchajcie. Nawet nie wiecie, jak się nazywam, nie wiecie, kim ja jestem. Więc tak, słuchajcie, ja, ja wam to wytłumaczę. Jeżeli na przykład stało się tak, że macie zaoszczędzony jakiś hajs, tak? Albo nie wiem, rodzice dostali postojowe pięćset plus, wygrali, w... obojętne. Okej? Macie jakiś hajs i chcecie ten hajs przeznaczyć na taniec. No bardzo dobrze, idźcie na szkolenie. Tylko idźcie do trenera i spytajcie się, kogo on by wam polecił. Bo czy chcecie, czy nie, no sorry, ale w dziewięćdziesięciu procentach przypadków naprawdę trener ma rację. W sensie on was widzi z zewnątrz. On widzi was, jak tańczycie z zewnątrz i on wie, czego wam trzeba. I naprawdę słuchajcie się trenerów, bo to, to bardzo wam pomoże, tak? Więc jeżeli macie zaoszczędzoną kasę, idźcie do trenera, spytajcie, trenerze, do kogo chcielibyśmy pojechać na szkolenie, do kogo mamy pójść? I on wam na pewno kogoś doradzi. Kogoś mądrego, kogoś, kto wam, waszej parze pomoże. Żaden parkiet nie będzie śliski? Żaden.